I cena wszystkich rzeczy, które posiadam do rysowania, to... Siema, tu Robson! Dzisiejszy odcinek jest na swój sposób wyjątkowy, ponieważ nieprzemyślany, totalnie spontaniczny. Nie mam ani scenariusza, ani w ogóle nic. A se stwierdziłem, że no dzisiaj se nagram coś, więc welcome back to my channel. A tu jest kilku moich najnowszych subskrybentów, dzięki i piona. I w ogóle na sam początek taki mały disclaimer. Wyszedłem na dwór i no nie skończyło się to za dobrze. Tak, wyglądam teraz jak taki mały, czerwony, uśmiechnięty buraczek. Więc mam nadzieję, że wytrzymacie z moim ryjcem cały odcinek. No ale dobra, co dzisiaj robimy? Stwierdziłem, że pokażę wam wszystkie moje przybory, które posiadam i których używam. Więc tak, jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, będę wdzięczny. No i co, idziemy po moje przybory. Dużo tego. Dobra, wiecie co, ja to sobie chyba jednak trochę podzielę na jakieś kategorie, bo tego jest za dużo, żeby tak naraz wszystko wybierać. Podzielę sobie i zaraz wracam. Dobra, to zaczniemy od kredek i ołówków. Pierwsza rzecz to jest taki zestaw 6 ołówków z firmy Fabercastel w metalowym opakowaniu. Ja generalnie powiem wam szczerze, że je bardzo lubię i po prostu ich grafit jest bardzo dobry, ale nie będę się tutaj nad każdą rzeczą bardzo rozwodził, bo jest tego dużo. Kolejną rzeczą jest też zestaw ołówków z jakiejś firmy Grand i są generalnie dość słabej jakości, tak średnio wam polecam je. Fabercastel o wiele lepsze, więc polecam mniejsze, ale lepsze są. Poza tym po co komu tak wielkie opakowanie ołówków? Wystarczy tak naprawdę 3 ołówki i już można działać. Dobra, no i z ołówków to tak naprawdę tyle. Teraz zaczynamy kredki. Moje pierwsze kredki w życiu to były Mondeluzy. I czy je lubię? Nie. Czy je polecam? Nie. Ogólnie używałem ich dość długo i one nie mają w ogóle żadnej osłonki, one tak leżą po prostu i się wysypują. Ja ogólnie za kredkami akwarelowymi nie przepadam, więc no tak. Dalej. A, mam jeszcze drugi zestaw Mondeluzów, tylko że 24 kolory. I to jest generalnie nowiutkie opakowanie, w ogóle go nawet nie otwierałem, bo ogólnie dostałem ten zestaw. Ale ja go nawet nie będę otwierał, bo stwierdziłem, że nie ma sensu, bo mam tamten. Jeżeli będę robił jakieś pewnie rozdanie w przyszłości na Instagramie, to dołączę to opakowanie. Jako taki gratis albo, nie wiem, nagroda pocieszenia. Kredki Polycolor to były moje drugie kredki w życiu. I one już były zdecydowanie lepsze od Mondeluzów, ale z perspektywy czasu stwierdzam, że i tak są bardzo słabe. Nimi tworzyłem tak naprawdę przez pierwsze 2 lata mojego kanału, więc znajdziecie mnóstwo rysunków tymi kredkami na moim kanale. Dalej. O, tutaj kolejny zestaw polikolorów, tylko że portretowy. I tutaj są po prostu kolory do portretów, do skóry, takie rozszerzenia. I tutaj już takie trochę moje nowsze zakupy z tamtego roku. Kredki Fabercastel Polychromos. To są teraz moje jedne z ulubionych kredek, jeśli nie ulubione. O, tutaj się coś wysypuje już. I wyglądają one w ten sposób. Ja mam zestaw z... Jezu, tu nie piszę, ile tu jest tych kredek. 60 kolorów. Tak więc no. A, jeszcze tak osobno dokupiłem dwie kredki z tego zestawu, bo po prostu ich nie było w zestawie, a no to są do skóry. Jest to kolor 189 i 132. Next! Białe pudełko, tajemnicze pudełko, co tu może być? Zgadujcie. Ta pozycja jest mega niewygodna, nie wiem, jak mam usiąść, żebyście mnie widzieli. I w tym opakowaniu pochwalcie się, kto zgadł. Białe kredki, a właściwie to dużo białych kredek. Jestem ogólnie osobą, która jak zobaczy gdzieś mema, w którym jest napisane, jeżeli kiedykolwiek czułeś się bezużyteczny, pomyśl o białej kredce. Normalnie jak ja to czytam, to mnie krew zalewa, bo widać, że tego mema tworzyła osoba, która totalnie nie ma pojęcia o rysowaniu. Biała kredka jest jedną z najważniejszych kredek, bo nią blendujemy, rozjaśniamy. Jeżeli tworzymy jakieś ilustracje na kolorowej kartce, na przykład brązowej czy czarnej, no to kurde, biała kredka to już w ogóle jest podstawa. Tak więc ja mam duży zapas białych kredek, a tak dokładnie 4 prizmy plus jeszcze w opakowaniu 2 polichromosy, jedna Prismacolor, ale jakaś taka dziwna sześciokątna, jeszcze jej nie próbowałem, jeszcze jedna jakaś z Cretacolor oraz jedna z Derwent Inktense. Więc białych kredek nigdy nie za wiele, zapamiętajcie to. Już ostatni zestaw kredek, który posiadam, to Prismacolor Premier, największy zestaw, 150 kolorów. Tak się prezentują. Ała. Są to na pewno dobre kredki, ale powiem szczerze, że jak teraz bym miał je kupić, to chyba wolałbym zainwestować w trochę mniejszy zestaw, ale kredek z Lumines, bo jak wiadomo Lumines są najlepsze, ale nie będę narzekał, bo Prismy też są spoko. Kredki complete. Co teraz? Teraz może bloki. O nie!
O nie! Jesteśmy zgubieni.
O Jezu, się rozwalił. No, bloków to mam dużo. A i tak nigdy nie mogę się zdecydować na kartkę do rysowania portretu realistycznego. Dobra, no to po kolei. Pierwszy blok, jaki posiadam, to jest blok 75 gram z firmy Winsor & Newton i to jest blok dedykowany do, Jezu, jak to się nazywało, promarkerów oraz brush markerów. Ogólnie no, markerów alkoholowych. I jest spoko, polecam, fajny. Dwa bloki rysunkowe A4 i generalnie tych bloków nie używam do rysowania, bo powiedzmy sobie szczerze, bloki rysunkowe nie nadają się do rysowania, bo są za cienkie. Takie absolutne minimum do rysowania no to jest blok techniczny. Kolejne to są moje dwa bloki. Ogólnie z tymi blokami z SMLT
To była ciekawa historia.
Wzięło się to stąd, że ogólnie sami na swoim kanale bardzo je polecała. To stwierdziłem, że a dobra, skoro takie poleca, to je zamówię. No i zamówiłem, ale stwierdziłem, że a zamówię dwa, bo one pewnie tam mają po 20 kartek, to będę miał na zapas. <laughs> Czasem jednak warto czytać opis, bo otwieram paczkę, a tam się okazuje, że jeden blok nie ma 20 kartek, a przez co mam dwa mega grube bloki 100 kartek.
50.
Starczy mi tego naprawdę na długo. Ale szczerze mówiąc trochę się rozczarowałem, bo ogólnie byłem przekonany, że mogę te bloki wykorzystać do rysowania realistycznego, na przykład kredkami. Ale okazało się, że nie. Powiem tak, do kredek jest on beznadziejny. Nie kupujcie, jeżeli chcecie rysować w nim kredkami.
Nie kupujcie, nie, nie polecam.
Ale na pocieszenie mogę powiedzieć, że do ołówków jest on fajny. Na potwierdzenie robię w nim sobie ćwiczenia z podstawami, więc no. Dalej, blok z Cansona. I tu znowu są bardzo cieniutkie te kartki, dlatego znowu nie używam go do rysowania takich normalnych, już pełnych prac, tylko raczej używam do na przykład zrobienia szkicu i później go przekalkuję na już taką czystą kartkę, prawidłową, tak więc no, tak średnio. I kolejny to jest blok techniczny z Astry. Ten już jest troszkę grubszy, ale umówmy się, już troszeczkę jest lepszy. I tego zdarza mi się czasem użyć już do rysunku, ale no nie za często, bo nie jest to jakiś super powalający ten papier. Kolejny, a raczej tylko opakowanie, bo już tutaj żadnych kartek nie ma. Zostawiłem sobie to, ponieważ to był blok dla mnie po prostu idealny. Ja go tak lubiłem, a teraz nigdzie go nie mogę znaleźć. To jest blok z Interdruk, blok techniczny A4, 240 gram. No świetnie mi się rysowało na nim, więc na pewno jeszcze kupię, ja wam go również polecam. Dalej to jest taki mały blok A5 do akwareli z Winsor & Newton. Pokazywałem go już wam ostatnio, niedawno, więc tak, tam możecie znaleźć recenzję. Jakby co to było z tymi farbami akwarelowymi z Winsor & Newton. Kolejny to jest mój ukochany blok ze Strathmore, brązowy, ale jest tak strasznie drogi. Powiem wam coś, jak rysowanie prizmami to tylko na tym papierze. Wygląda tak w środku, taki brązowy, naturalny. Kolejny blok to jest duży A3 blok z Cansona i znowu mi wypada z niego. Ogólnie tak, bo w tym bloku trzymam wszystkie jakieś takie pojedyncze kartki, które sobie powycinałem z Bristolów. Jeśli chodzi o ten blok, to nie jest on jakiś najdroższy, on kosztował mnie jakoś 25 zł za taki duży format, ale szczerze nie lubię go i zdecydowanie jak będę miał w przyszłości kupywać, to kupię raczej większy format tego, bo ten jest świetny. Jak tam wytrzymujecie z moim czerwonym ryjem? I teraz kolejny blok, również ten sam rysunkowy, tylko duży. To samo co tam, nie będę się powtarzał. I ostatni to jest już nie blok, a szkicownik. To jest szkicownik z Cansona.
W takiej dużej, znaczy dużej, grubej, twardej oprawie. I ja go używam ogólnie do ołówków i jest naprawdę spoko, w sensie... Nie no, spoko jest. Po prostu. Żałuję tylko, że nie jest na spirali, bo teraz z doświadczenia widzę, że na spirali są o wiele lepsze. I z bloków to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że was tym filmem nie zanudzę, bo ogólnie tutaj się tak mało dzieje. Teraz farby. It's time to stop! Przestań mi wypadać. Ale zanim farby, to tutaj znalazłem jeszcze... Co to jest? A, pastele do tkanin. Spoko sprawa, miałem jeszcze taki długopis żelowy, czarny. Właśnie do materiału go się przeprasowywało i był nadruk. Fajna rzecz. To są farby z Kuretake, Gansai Tambi. Spoko są. Więc jeżeli ktoś planuje kupić, to również nagrałem o nich film, więc no, polecam. Kolejne farby to są z Winsor and Newton. Te, o których wam ostatnio mówiłem, pokazywałem. I one są też spoko, w sensie podobały mi się. Tylko jedyne co, muszę kupić do niej kostki i je przelać, żeby mi nie zaschły. Dalej, co tu jeszcze mamy? O! Tego nigdy nie próbowałem, nie testowałem. To są jakieś chińskie farby akwarelowe z AliExpress. I w ogóle jak one do mnie przyszły, to się mega zdziwiłem. Dlaczego to się wszystko takie tak kruszy, tak łuszczy? Masakra. Co tu się dzieje? Tak one wyglądają z bliska. Takie na maksa małe, wielkości mojego palca. I one są z firmy Superior. Jak chcecie, to mogę nagrać o nich film, gdzie właśnie je testuję. To nie jest farba, ale to jest tusz. Czarny tusz z firmy Koh-i-Noor. I tak naprawdę stoi już te 2 albo 3 lata, więc <laughs> ciekawe, czy on jeszcze działa. No i ostatnie farby, jakie posiadam, to farby plakatowe jakieś ze szkoły zostały.
Więc nawet nie wiem, czy będę tutaj się jakkolwiek na ich temat wypowiadał.
No, po prostu jakieś zwykłe farby za 7,70 Prestige. Okej, co nam tutaj jeszcze zostało? Taki kartonik, znaczy kartonik, taka skrzyneczka drewniana. Ogólnie to zawsze stoi u mnie na biurku, taki słoiczek. I to też jest przyczepione do biurka. To jest temperówka na korbkę z firmy Koh-i-Noor. Ona kosztowała około 50 zł, ale jest naprawdę tak dobra, tak świetna, że ja nie temperuję już niczym innym, tylko tym. Jestem pewien, że gdy ta temperówka mi się zepsuje, to po pierwsze będę ubolewał, a po drugie na pewno sobie jak najszybciej kupię drugą. W słoiczku mam moje wszystkie pędzelki. I jest tak, pędzelek do zmiatania wiórków z blatu, nie wiem, no jak rysuję, to są, wiecie, takie te śmieci, no to opruchy, to je zmiatam. Dalej mamy tutaj pędzelek automatyczny z firmy Karandasz na wodę. Ja już go mam rok i ja go nadal jakoś tak sensownie nie przetestowałem, więc... A tak bardzo go chciałem. Dlatego nie mogę się za bardzo na jego temat wypowiedzieć, bo nie wiem. Dalej co tu mam? Dwa pędzelki do makijażu. I nie wykorzystuję go do makijażu. Zdradzę wam sekret. Pędzelki do makijażu i ten beauty blender, taka gąbeczka, są po prostu świetne do rozcierania ołówków. No więc tak, to są pędzelki do ołówków. Dalej mamy tutaj pędzelek Cotman do akwareli, czwóreczka. Mam trzy pędzelki z firmy Nilkio... Nilk?
Nikio.
Nik? Nie mam pojęcia, takie jasne. <laughs> Jakaś taka dziwna ta nazwa tutaj jest. I one mają syntetyczne włosie i są całkiem spoko. Mam dwie jedynki i dwunastkę. Dalej mam trzy pędzelki z Koh-i-Noora. Ja je dostałem w tym zestawie z Mondeluzami. Są do niczego. Nie dość, że są mega roztrzepane, więc nie da się tym namalować żadnej precyzyjnej linii. To do tego te włosie wypada, więc nope. Nie wiem w ogóle, po co ja jeszcze mam. I mam jeszcze 5 pędzelków z firmy Renesans. To są moje ulubione pędzelki do akwareli, bo są świetne. Są one mega miękkie i właśnie takie w miarę spójne, więc można nimi malować fajne linie. Naprawdę je polecam, są też takie mega wygodne. I mam numerek 7, 1, 5, 3 oraz jeden taki płaski siódemka. I ostatnia rzecz w moim słoiczku z rzeczami to jest Apple Pencil. I to jest po prostu rysik do iPada pierwszej generacji. Z pędzelków to tyle, zostało jeszcze to pudełko, w którym mam markery. A dokładnie markery alkoholowe. W tym momencie mam ich tyle. A dokładnie raz, dwa, 16 markerów z Winsor and Newton, takich o, markerów, brush markerów, pro markerów, zwykłych, różnych. I bardzo je lubię, ale rzadko maluję markerami, bo nie umiem. Do tego jakiś jeden cienki marker z firmy Cresco i cztery takie markery o, no name totalnie. Ja je dostałem z Niemczech, więc... I one miały tutaj na sobie jeszcze jakieś takie papierki, ale się spadły, w sensie one się nie trzymały w ogóle. Ale to też są alkoholowe, jakby co. Tak więc z markerów i pędzelków to tyle. No i zostały jeszcze dwa pudełka oraz mój iPad. iPada używam tylko do rysunków digitalowych. Zrobiłem na jego temat film, więc polecam. Obejrzyjcie sobie, jak nie widzieliście. Zaczniemy sobie od tego i to jest po prostu moje pudełko z... tak, z taśmami. Tutaj mam moje wszystkie tasiemki, washi tape do oklejania rysunków. Są różne, są czarne, są jakieś w drzewka, są w liście, są w bałwanki. Generalnie bardzo dużo. Do wyboru, do koloru. I słuchajcie, została ostatnia rzecz. Rzecz, w której jest najwięcej rzeczy takich mega podstawowych, których używam na co dzień. Czyli taka moja główna skrzynka robocza. To wygląda w środku.
Trochę tego jest. I tak, co my tutaj mamy? Mam trzy cienkopisy z Kuretake, Mangaka 08, 05 i 01. Bardzo je lubię, są według mnie najlepsze z tych w ogóle cienkopisów, które tu posiadam. Dalej mam trzy cienkopisy z firmy jakiejś Technik, to są jakieś totalne takie, wiecie, no name z sklepu. I nimi tworzyłem w pierwszych latach mojej działalności na YouTube. Ogólnie są spoko, ale zdarzało mi się czasem, że któryś mi przerywał. Może po prostu wada fabryczna. Mam jeszcze brązowy cienkopis kreślarski. Chciałem kupić jakiś taki właśnie cienkopis na wzór Sepi. Jest to 01. Co my tu mamy? Gumka elektryczna z firmy Derwent. Nie wiem, czy to słyszycie. Jest spoko, ubolewam tylko nad tym, że nie ma drugiej końcówki, która pozwoliłaby nam włożyć mniejsze gumki, bo te są takie dość duże, tak więc no, ogólnie jest spoko. Myślę, że mogę je polecić, bo działa. I do tej gumki kupiłem tutaj takie zapasowe wkłady. Dalej mamy gumkę zwykłą, taką tradycyjną, też z firmy Derwent. Gumka chlebowa, czyli rzecz, bez której żaden rysownik nie może istnieć według mnie. Bo to jest tak podstawowa rzecz. Ja mam z firmy Fabercastel, bo jest naprawdę dobra, taka mega ciągnąca się i miękka. Gumki w ołówku. I to nie są moje jedyne dwie gumki w ołówku, ponieważ miałem ich dużo więcej, ale już mi się skończyły, bo często ich używam. I są one z firmy Koh-i-Noor. Dalej mamy 5 gumek takich wysuwanych mieczy świetlnych. I to są po prostu zwykłe gumki, tylko takie chowane, wysuwane i ja zawsze kupuję je, a nie takie właśnie zwykłe, tradycyjne, bo są mega poręczne, mega wygodne i w ogóle, no wiecie, nie niszczą się. Dalej mamy, ołówki. Jednak się tutaj jeszcze zapodziały ołówki nam. I są to trzy ołówki z firmy Koh-i-Noor serii 1500, czyli tej takiej pomarańczowej, podstawowej. I jest to 5H, 4B i HB. Co tu jeszcze mamy? Jelly Rolla! Kiedyś go używałem jako takie do białych elementów. Teraz on już jest pusty, nie wiem czemu ja go tu mam. Pewnie po to, żeby pokazać, że mam, <laughs> że używałem. Z białych rzeczy mam również korektor. Mam również taki biały marker olejny. To jest chyba jakiś taki, wiecie, no name, bo nie widzę tutaj żadnej firmy. Chyba że firmą jest Unipaint. I to jest generalnie bardzo podobne do Polski, tylko w środku nie jest farba akrylowa, tylko olejna. A skoro o posce mowa, to mam dwie poski. Białą, którą używam teraz aktualnie właśnie do takich białych i nie wiem, dodatków na rysunku. Jest dużo lepsza od Jelly Rolla. Mam również złotą poskę, jeżeli chcę zrobić jakieś tam złote elementy, czy tam dekoracje lub jakiś ładny napis. Mamy ołówki automatyczne, dwa, takie zwykłe, ich używam właśnie do szkicowania. Mam również tutaj jakiś stary ołówek automatyczny, którego już nie używam, leży, bo leży. A skoro ołówki automatyczne, to i wkłady do ołówków automatycznych HB i H. Dalej mamy dwa wishery z Koh-i-Noora i dla niewtajemniczonych to jest po prostu taki papierek zwinięty w rulonik, służący do rozcierania ołówka. Mam również siostro podaj skalpel.
Skalpel. <laughs> A tak na poważnie to jest naprawdę mega fajne narzędzie przy rysowaniu. Bardzo polecam ten nożyk, bo można nim zrobić bardzo fajne takie cieniutkie włoski na przykład. I do tego mamy również zapasowe ostrza i trzy metalowe temperówki, takie jak pamiętamy z dzieciństwa. Oraz jedna plastikowa, nie wiem nawet czy działają. Mam również resztkę białej kredki z firmy Polychromos. Jako że jest króciutka i ciężko się już nią rysuje, to włożyłem ją, jakby zrobiłem sobie przedłużkę. Włożyłem sobie ją w taką rurkę od długopisu i trzyma się, trzyma się, fajnie się rysuje. Polecam. No już tutaj takie dosłownie resztki zostały, czyli cyrkiel, linijki, fioletowy i różowy długopis i to coś, to ja nie wiem co to jest. To jest chyba jakaś biała pastela albo nie wiem, biały węgiel, bo jest to takie mega suche. Po co ja to kupiłem, nie wiem. I nie powiem wam z jakiej to jest firmy, bo nie piszę, w sensie zdarło już się to co było napisane, ale widzę Nor, więc wydaje mi się, że to jest z Kohinora. White Hulk 8801, jakby ktoś chciał kupić. I ostatnia rzecz to są spinacze biurowe do spinania szkicu z kartką, kiedy chcę je kalkować. I to tyle, pusto. No, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, mimo iż jest mega chaotyczny, ja jestem taki czerwony. No i na koniec zliczyłem wszystkie ceny tych rzeczy, które wam pokazałem. Plus dodałem jeszcze cenę Procreate'a, czyli tam 50 zł. I to jest program do rysowania na iPadzie. I cena wszystkich rzeczy, które posiadam do rysowania, to 4890 zł. Około. Mam problem, zdaję sobie z tego sprawę. To tak, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawicie tutaj łapeczkę w górę, subskrypcję i co? Zapraszam jeszcze na mojego Instagrama Robson_drawing i co? Cześć!